Siemanko widzowie, z tej strony Fenczu i dzisiaj w pierwszym odcinku na moim kanale spróbujemy z 30 zł zrobić jakiś proficik na stronie csgoskins.com. Stwórzmy sobie z pierwszego case battle'ka na 3 osoby. I co nam tu siądzie? No, za ciekawie nie jest na samym początku. No już nie widać żadnych szans na wygraną. Zobaczymy dalej. Spróbujmy nowych szans z kolejną skrzyneczką. Zobaczymy. No, ciekawe, ciekawe. No niestety. Chyba nie nasz dzień dzisiaj. Jaką tu skrzyneczkę sobie wybrać? Może dwie z naklejeczkami. No, 3 osoby. No niestety. Mamy to, widzowie. 14 zł. Może spróbujmy z kolejnymi naklejeczkami, jak tak fajnie idzie. A już na zwykłym trybie. Oczywiście jest dla Was giveaway. Jeżeli chcecie wygrać emeczkę, jak pokazane jest na dole ekranu, wystarczy polajkować film, zostawić suba i komentarz z trade linkiem i naklejeczka poleci do jednego z Was. Ta bitwa też nie dla nas oczywiście. Spróbujmy sobie może na buściku. I co by tu jeszcze wrzucić? Może taką. Na dwie osoby.
Za ciekawie nie jest na samym początku. No, mamy to. Nie ma profitu, ale zawsze coś. W takim razie spróbujmy może sobie tak. Może coś z tego wyjdzie, jak nie, to będzie szybki odcineczek. Czy ktoś do nas dołączy? Chyba nie. No jak na razie dobrze idzie. Oj, chyba nie. Oj, niestety nie dla nas. Znowu. Może te naklejeczki jak tak fajnie oddały. Jednak chyba będzie to szybki odcinek. Damy sobie underdoga. Czy uda nam się coś ciekawego tutaj wyciągnąć? No niestety. Czyli mamy szybki odcineczek. Jak chcecie, wygrajcie meczkę jak na dole. Zostawcie suba, like i komentarz z tradingiem. I widzimy się w następnym odcineczku.